Witam na moim kanale. Zapraszam wszystkie zodiakalne barany na prognozę z kart Tarota na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zodiakalne barany otrzymają ode mnie kartę przedstawiającą ogólną energię miesiąca, karty na finanse, miłość, a na koniec otrzymacie afirmację, która powinna Wam towarzyszyć w tym miesiącu. Zapraszam. Także, e, barany. E, miesiąc luty, e, może okazać się dla Was, e, dość niespokojny. Paśmie czy jako ogólna energia towarzysząca Wam w lutym może, przynie-, może, e, dać Wam do czynienia z plotkami, intrygami, możecie, e, pojawić się konflikt czy re-, rywalizacja. Możecie również mieć do czynienia z krytyką. Pomimo tych sytuacji będziecie układać sobie w głowie, mm, pewne sytuacje. Możecie planować, y, działanie i ustalać strategię tego działania. Ważne, y, byście przy tym odcięli się od wszelkich negatywnych myśli. Negatywne nie, y, również tutaj mogą, y, pojawiać się finanse, bo pomimo nowych możliwości możecie odczuwać swego rodzaju frustrację i lęki, y, o finanse. E, Pomyślcie zatem i przemyślcie każdą propozycję i okazję, które się nadarzą u Was w tym miesiącu. W finansach musicie, e, wykorzystać, e, umie-, wykorzystać, e, i być zaradnym w kwestii zarządzania, e, pieniędzmi, ponieważ możecie czuć ograniczenia finansowe. E, Z drugiej strony możecie na przykład wydać na początku miesiąca sporą sumę pieniędzy, na przykład na, nie do, na niepotrzebne drobiazgi, a potem mieć odczucie braku bądź ograniczeń finansowych. Również pomimo chęci dokonywania zmian zawodowych możecie czuć utrudnienia i zatrzymanie, co przełoży się na Wasze finanse. Możliwe, że jest to również spowodowane sytuacją koronawirusową.
W uczuciach dla zodiakalnych baranów będą zmiany, zmiany i zmiany. Dosięgnie Was duża energia. Czy to w stałych związkach zapragniecie wprowadzić nowe działania, na przykład wyjazd, będziecie bardzo energiczni, nastąpi ożywienie. Będziecie chcieli się skłonić ku nowym rozwiązaniom. Może, osoby poszukujące może jak najbardziej nadarzyć się okazja do randkowania, do poznania kogoś. Będziecie chcieli iść naprzód i skłonicie się ku rozrywce. Jednak może nastąpić również tutaj pewna nerwowość. Przede wszystkim nie bądźcie gwałtowni i zakończcie to, co Wam nie służy. I jeszcze afirmacja na miesiąc luty dla zodiakalnych baranów. Uwalniam się od wszelkich blokad i ograniczeń, które nie pozwalały mi w pełni wyrażać i realizować siebie. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do obejrzenia prognozy z kart Tarota dla innych znaków zodiaku.